Hej, cześć, siemano, z tej strony Wika i w dzisiejszym odcinku nagrywam kolejny odcinek z serii Słaba ja. I dzisiaj będziemy nabijać rangę ósmą na Bo i jeszcze będziemy na rangę 10 nabijać Dynamike'a. Więc zaczynamy Bo. I Bo będę ekspić chyba na zbiory klejnotów. Więc zaczynamy. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i komentujcie. Za każdy komentarz, za jakiś dobry komentarz daję serduszko. Oj, oj, oj. Mają Franka. To niedobrze. O mój Boże. Zginęłam. Ogólnie oj, oj, oj. Może ja ucieknę sobie. No jak zginęłam, jak? Ach. O nie. O nie. O dobra. Zginął. Uciekamy, uciekamy. Oczywiście zawsze na odcinku musi ktoś pisać, oczywiście. No i wchodźcie na kanał Czekolinka YT, bo są nowe odcinki. Tak dokładnie. Powinny być nowe odcinki. Trzeba kogoś tutaj dawać. Dobrze. O nie, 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 nie. Nie. Frank, dawaj, dawaj, Frank. O nie. Frank. Frankę, Frankę, Frankę. Nie. Nie, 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 nie. Lećmy. Kurde. Dobra, przegrywamy to. Chyba nie będziemy nabijać.
Nie no, spokojnie będziemy nabijać. Ale chyba jednak nie na zbiory klejnotów. Czyli tylko na starcie, więc zaczynamy. Na tą mapkę, bo no nawet dobry jest. I ogólnie biją dzwony. No, Brock. Ogólnie nie umiem celować. Więc no, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ajajajaj. No i teraz po nas. Po nas, na, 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 na. Uciekamy, uciekamy. Troszkę go zjechałam, więc moglibyśmy spróbować w sumie troszkę. Jeszcze tą skrzynkę szybko uciekamy. Łe, zginę za chwilę. <clears throat> No. No, subskrybujcie mój kanał, więc no. Już tak szybko wielkie starcie. O, robot widzę do mnie idzie. Nie tu, nie tu, gościu. O, i zginął. No i pięknie. Numer pierwszy. No i nabita ranga ósma. I teraz będziemy zdobywać 10. rangę, tak chyba. Na Dynamike'u mamy skrzyneczkę, to na koniec odcinka. Dynamike. No, 10. Więc tak próbuję głośniej mówić, ale no ciężko. Więc zaczynamy. Oczywiście. Dam, dam, dam. Oczywiście musiała mi coś tutaj, o. Nie, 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 nie. Dynamike'em to już troszkę.
Oj, oj, oj. Nie, nie, nie. Uciekamy. No i... Ech. No niestety. Szóste miejsce. Zagrajmy ponownie. Troszkę słabo, troszkę słabo. Ale Dynamike, no nie wiem. Po prostu może nie umiem grać na tej mapce Dynamike'iem, albo po prostu Dynamike na tą mapkę jest słaby. No, więc idziemy, idziemy. O. O, chodź tu, Poko. Poko, chodź tu. O, widzę, że ktoś tu za mną lezie. W krzaczkach. Jezu. Ła, wiedziałam. O nie. O nie, o nie, o nie. Nie, zabiją mnie. Nie miałam co zrobić i znowu szóste miejsce, tak? Nawet siódme. <clears throat> Więc może spróbujmy na zbiory klejnotów Dynamike'a. Zbiory klejnotów. Może będzie dobrze, ale nie wiem. Ała, jeju, nie, nieważne. Nieważne, co się dzieje. No, nie wiem, czy mam mówić dobrze na ten skład, czy nie. Nie chcę kasznąć <clears throat> na odcinku. Dobra, zabity. Dobra. O. Gostek się wysypał. Uciekamy. Dobra. Oj, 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 oj. Dobra. Niech ktoś po to pójdzie. Nie, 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 lepiej nie. Dobra. Dobra, mek. Dobra. Dobra, spokojnie.
No i pięknie. Ej, wow. No i dobiliśmy 10. rangę. I o, nie wiem, jak one się nazywają, te fioletowe cośki. Ale wow. No i mamy 300 teraz, więc opening robimy małej skrzynki. Monety, punkty mocy do Poco. No do Poco się na razie nie przyda, nie lubię nim grać. Punkty mocy do Daryla. No i to tyle. Tak jak mówiłam, wchodźcie na kanał Czekolinka YT. Nie Czekolinka, tylko Czekolina. Czekolina YT. Tak dokładnie. Bo tam za niedługo pewnie będą odcinki ze mną. I też będą odcinki z Brawl Starsa i inne rzeczy. Więc śledźcie na bieżąco mój kanał i Czekoliny YT. Więc ja myślę, że się z wami żegnam. Do kolejnego.